Agnieszka Woźniak-Starak, 41 l. Powoli wraca do siebie po tragedii, jaką przeżyła w połowie sierpnia 2019 roku, tracąc męża. Wszyscy wyczekują jej powrotu do pracy, ale nie wiadomo, czy w ogóle on nastąpi. Miała swoje wierne grono fanów, którzy dzielnie wspierali ją podczas tych trudnych dla niej chwil. Wszyscy dawali jej poczucie, że może wrócić do pracy, kiedy tylko poczuje się na siłach. Jednak ona po tragicznej śmierci Piotra Woźniaka-Staraka 39 l. Nie czuje się na siłach, by dalej prowadzić programy rozrywkowe. To przykra wiadomość dla jej fanów, którzy mieli nadzieję, że jeszcze ją zobaczą w telewizji. Jak dowiedział się Super Express, Agnieszka ma teraz zupełnie nowy pomysł na życie. Zrobienie kiedyś kampanii wyborczej, praca poważniejsza przy takiej kampanii to rzecz, którą chciałabym zrobić. Nie sądzę, żebym zawsze pracowała w telewizji, a jedno drugie wyklucza. Nigdy w życiu, będąc na antenie, nie zaangażuję się w to, bo byłoby to nieetyczne. Marketing polityczny strasznie mnie kręci, wyznała niedawno Aga. Czyżby teraz Agnieszka zupełnie zmieniła swoją pracę? Prawdopodobnie odcięcie się od dawnego życia byłoby swojego rodzaju terapią dla Agnieszki.